Witamy.
Witamy serdecznie.
Ja jestem Wodzirej nie wiem który. Dobra, to bez sensu, jeszcze raz.
Zapraszamy Was na nasz nowy kanał o nazwie...
Nie, nie mówiłeś do mikrofonu.
Zapraszamy Was na nasz nowy kanał o nazwie...
Wodzireje 2.
Bo jest nas dwóch, ja jestem Wodzirej 1, to jest Wodzirej drugi.
I czeka na was tam pierwszy odcinek programu Wodzireje 2.
<laughs> Ciekawe, co tu żeś pościnał.
I serdecznie was zapraszamy, zobaczcie, co dla was przygotowaliśmy. Będzie to nasz wspólny kanał, będzie się działo ogólnie.
Zapraszam do subskrybowania.
80 nowych Pokemonów do złapania.
Druga generacja weszła całkowicie teraz.
Czujecie ten profesjonalizm? Zobaczcie.
Rewelacja.
Podaję.
Mamy mikrofon jeden na dwóch. A jest nas dwóch. Wodzireje dwa i z jednym mikrofonem.
Ale w nazwie nie ma nic o mikrofonie.
No ale jednak dwa i to wszystko będę musiał podwójnie.
Cholera. Bez sensu, nie będę tego dawać, pieprzenia.
Nie jest Lordem Sithów.
Nie mów.
Hello!
Jak panu minął dzień?
Dobrze mi minął dzień w pracy, byłem, właśnie wróciłem z pracy. Zajebiście.
Tak?
No.
Urzekająca historia. Zgram to na dyskietki, wrzucę do miksera, <laughs> zblenduję.
Zapraszam na nasz kanał Wodzireje 2. Mam nadzieję, że was pozytywnie zaskoczymy. Zapraszamy, subskrybujcie, pamiętajcie.
Papa, do zobaczenia na drugim kanale.
Pa!
Pa!